Witajcie na kanale Plecak i Droga. To już trzeci dzień mojej wyprawy do Santiago de Compostela. Wyruszam z Roncesvalles do Zubiri. To około dwadzieścia jeden kilometrów. Pogoda dopisuje, ale ciężki plecak muszę znowu przekazać taksówką. Za mną emocjonujące przejście przez Pireneje, ale i dzisiaj będzie góreczek trochę na trasie, tylko trochę łagodniej, nie tak jak wczoraj. Chodźcie ze mną. Pokażę Wam, co Camino ma dla nas dzisiaj w zanadrzu. Zapraszam do wspólnej przygody.
Tak wyglądało moje łóżko. Tutaj spała Ela i tutaj spał jeden gostek. Przed chwilą poszedł, pożegnał się, powiedział Buen Camino. Jesteśmy na dole w piwnicy i tu jest tego więcej. Tylko nie wiem, czy tam ktoś jest, żeby nie filmować. Już ludzie się do wyjścia szykują. Przyszłyśmy do tej herbergi, to jest właściwie taki hospitaleros. Piękny obiekt, to jest taki zakon, nie wiem jak to nazwać. I przyszłyśmy tutaj o dziewiętnastej trzydzieści. Bardzo trudny wczorajszy dzień był. Nie mam czasu teraz na żadne podsumowania, szkoda. Myśmy przyszły tutaj tak wykończone, bo cały dzień było pod górkę. Eli wysiadły biodra, bardzo ją rozbolały. Już później nie mogła iść, szła normalnie tip-topkiem. Ale to już było wtedy, jak myśmy już schodzili z góry. I było jeszcze ostrzej, ostro w dół, po kamieniach i korzeniach. I wtedy właśnie biodra wysiadły. Ja się bałam o kolana, ale nic mi się nie stało, jestem cała i zdrowa, jest wszystko w porządku. Dzisiaj idziemy do Zubiri, nie zamawiamy żadnego hotelu ani albergue, ale dzisiaj też przekażę mój plecak przez taksówkę. Nie będę go taszczyć. Postanowiłam wysłać do domu namiot, izomatę, puchową kurtkę. Trochę się tego nazbiera, także mam nadzieję, że zejdzie do ośmiu kilo i wtedy mogę go nosić. Nie, nie chcę zrezygnować z tej wyprawy i niestety muszę ponieść konsekwencje złych decyzji i drogich, bo dużo pieniędzy zainwestowałam w te rzeczy, ale są moje i to nic.
Czekam w holu na Elę. Jest po ósmej. Już oddałam plecak. Kosztował siedem euro dzisiaj, wczoraj osiem. Zaraz przyjdzie i ruszamy w drogę. Dzisiaj w planie dwadzieścia jeden kilometrów do Zubiri.
Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Taką kuchnię miał. Można było się posilić, coś zjeść. Tak już nie ma nikogo. Ale prawdziwe posiłki dostawaliśmy te dla pielgrzymów. Zupełnie gdzie indziej taka restauracja, troszkę dalej trzeba podejść. Aha, i Żela przyszła. Żegnam się, my ruszamy. Stamtąd wyszłyśmy, w tym obiekcie spałyśmy i maszerujemy na szlak do Zubiri. Buen Camino! <laughs> To był aerobik z rana. Bardzo dobrze. Ćwiczenia na rozgrzewkę, <laughs> na rozpracowanie mięśni. Zobaczcie, jaki to jest wielki klasztor. Bardzo, bardzo skomplikowany obiekt, taki nie jeden budynek, tylko wiele różnych budynków. Bardzo mi się podoba. Byłyśmy w kościele, była msza święta, ale po hiszpańsku. No to wiadomo, że nic nie rozumiał człowiek, co mówili po hiszpańsku msza święta. Ale obie pomodliłyśmy się i tak ja ledwo stałam. Myślałam, że padnę, trzęsłam się cała. Zobaczcie, jak tu pięknie. Tam jest hotel, ale tu jest ten cały, zaraz wam pokażę w całej krasie, może tu z tego miejsca lepiej. Tak. I już słoneczko wstało, ma być dzisiaj też ciepło, tak jak wczoraj. Pogoda była wspaniała, myśmy i tak większość czasu były w cieniu, bo to w górach drzewa, więc w cieniu, ale było wspaniale, cały czas w krótkich rękawkach. A taka kapliczka. Zobaczcie, jakie piękne widoki.
jedenastego maja, jest po ósmej. Wyruszamy bez śniadania. Na trasie kupimy coś do jedzenia. Byłam przed chwilą w tej kapliczce, pomodliłam się. Bardzo ładne miejsce, naprawdę bardzo ładne. I pyszne jedzenie na kolację dostaliśmy. Z noclegiem i kolacją kosztowało dwadzieścia jeden euro. To nie, to nie było drogo. Bardzo fajnie, zadowolone jesteśmy. I wyspane przede wszystkim. Tutaj jedliśmy kolację, a tam jest obiekt, w którym spaliśmy. Moje śniadanko, kakałko, zaraz zrobię, ciepłe mleko, tak. I taka bułeczka chyba z czekoladą i budyniem, albo tylko, nie wiem, bo nie rozumiałam, co mówi. Aha, w lewo. Są strzałki. Nie wolno przegapić.
Może ktoś zauważył, że ja czasami mówię herberge, a czasami mówię albergue. I obie są poprawne opcje, bo herberge mówi się po niemiecku, a albergue jest po hiszpańsku. Nie pamiętam, jak się mówi po francusku, ale też właśnie buen camino, buen camino. Też są dwie różne, nawet być może ich jest jeszcze więcej. Ale w tym przypadku jedna jest francuska, a druga jest hiszpańska. A ponieważ idę Camino francuskie, to trochę się mieszać będą te y, słowa, ale każdy rozumie na szlaku, o co chodzi, więc jest okej.
Chciałabym podsumować wczorajszy dzień, czyli pierwszy dzień Camino. Nie spodziewałam się. Przeszłyśmy ponad dwadzieścia osiem kilometrów. Aha, tu już strzałkę widzę. Dobra, zaraz skręcam. Teraz będziemy iść przy lesie. To był bardzo trudny dzień, bo cały czas było pod górkę. Poddawałam się wielokrotnie, przyznaję, bez bicia. Wielokrotnie chciałam, żeby mnie ktoś autem zabrał. Zatrzymywałam samochody. Też się przyznam. Idę pod górkę, dlatego tak sapię. Przepraszam. Wiem, że tego w kamerze tak nie widać, bo się inaczej ogląda potem na ekranie, ale ja w nogach czuję. Po drugie, nogi dzisiaj są zupełnie inne po wczorajszym dniu. Ta większość drogi pod górkę, cały czas bez zmiłowania, mnóstwo zakrętów, więc się modliłam, żeby za zakrętem już było prosto albo z górki, ale za zakrętem jeszcze bardziej było pod górkę.
Więc dzisiaj nogi są jak kłody. Odczuwam wczorajszą wędrówkę. Na koniec etapu bardzo ostro w dół. Cały czas w dół ostro, trzeba było bardzo uważać. Dlatego mało materiału nagrałam. Doszłyśmy do, do naszego zakwaterowania, czyli do takiego zakonu braci. Olbrzymi obiekt. Bardzo mi się podobał. Warunki tam w środku nie są luksusowe, powiedziałabym spartańskie, ale za dwadzieścia jeden euro był nocleg i kolacja. I kolacja była wspaniała, palce lizać. Zupa, nie wiem co to za zupa, dokładki jadłyśmy. Do tego coś takiego, jakaś pasta, coś z makaroni na ostro było. I później mieliśmy do wyboru kurczak z frytkami albo ryba z frytkami. Obieśmy wzięły rybę z frytkami. Pstrąga, bardzo ościsty, ale pyszny. I na koniec kelnerka przyniosła jeszcze lody. Takie zwykłe, wiecie, jak w sklepach się kupuje, zawinie takie rożki zawinięte w papierek złotko. Ale fajne ochłodzenie na koniec. I to już było bardzo późno. Na nic nie było czasu, nie prałyśmy niczego, bo to nie było nawet o czym mówić. Tylko zdążyłyśmy się wypluskać zęby, umyć, wróciłyśmy do pokoju, już światło zgasili, bo tam gaszą światło centralnie. Więc o godzinie dwudziestej drugiej zgaszone światło. Ja musiałam zapalić latarkę. I przy tej latarce starałyśmy się nie hałasować. Co nieco porobiłyśmy. To taka nierobota. Ale ogólnie jestem zadowolona, że ten dzień w ogóle przetrwałam. I to dzięki Eli. Zawdzięczam jej bardzo dużo, ona mi wsparcie dała psychiczne. Nie dałabym rady. Dostałam na trasie załamania nerwowego. Nie szło dalej iść, absolutnie. Co więcej, modliłam się, żeby jakieś auto podjechało i mnie wzięło. Jechało auto, takie oni takie mają terenowe auta, takie małe transporterki. Ciągle krążą po tych drogach wśród pielgrzymów. Zatrzymywałam jak autostop i stawali. Pytali, o co chodzi. Jak mówiłam, że chcę wsiąść, żeby mnie wieźli, nie. Kilka razy za-, zatrzymywałam, żadne auto mnie nie wzięło. No to i właśnie później już poznałam Elę. I może i dobrze się stało, bo bym nie doszła.
Poddałam się po prostu. Także pan za mnie zadecydował. Nie pozwolił mi poddać się, za co jestem bardzo wdzięczna. Idę dalej pod górkę, na razie wyłączam. Patrzcie, jakie piękne widoki. I w tamtą stronę idę. Co wyjdę z zakrętu, to piękniej. Ale tu jest naprawdę pięknie. Patrzcie, jak się w ogóle opaliłam. Śmiesznie. <laughs> Nie wiem, czy widać, jestem w cieniu. Gdzie jest słonko? O, teraz widać. U mnie jeszcze w porządku, bo mnie to ani nie boli, ani nic. Ale Ela wczoraj się spaliła naprawdę do bólu. Niestety, aż mi przykro. Wczoraj wieczorem to miała gorączkę na nogach i na rękach. O, jak tu pięknie. Ale jesteśmy wysoko.
Na tej trasie znalazłyśmy sympatyczne zacisze z kamiennym stołem i dwiema ławami, przy którym posiliłyśmy się. Szkoda, że nie mam ani jednego zdjęcia. Jak na razie trasa mi się bardzo podoba. Te dróżki zakręcane, chowające się w jakieś takie arkady z naturalnych gałęzi. Wspaniałe, niezapomniane przeżycie.
Sceneria do filmu Hobbit. <laughs> Ale pięknie. Super. A, cycykakia. Świerszcze. I tu prawie nic nie widać.
No i doszłyśmy do przejścia nad wodą po takich betonowych słupkach. No szłam ostrożnie, bo w jednej ręce trzymałam kamerę, chciałam filmować. Te miejsce jest dosyć znane ze zdjęć kaminowców, ale nigdzie nie znalazłam nazwy, co to jest. I też nie jestem pewna, czy na pewno ta rzeka nazywa się Erro. To tego nie potwierdzę, nie jestem pewna.
Nie chcą pozować.
Nie. Chcą zachować tożsamość, swoją prywatność.
<laughs> Ale i tak jesteście śliczne, maluchy. Jakie tu piękne domy. Idziemy w dół. Patrzcie, jaka piękna droga. Patrzcie, jak sucho. W ogóle wody nie ma. No, teraz tu powinien być potoczek, a on jest całkowicie suchy. A jaka polana, jaka piękna łąka. No i co powiecie? Wy nie czujecie, ale jest dwadzieścia sześć stopni. Jest bardzo fajnie, wiaterek zimny powiewa. Kawałeczek betonówą. I taka droga się zdarza. <laughs> Betonówy jeszcze nie miałyśmy, czy była? No właśnie, pierwsza betonowa.
Na szczęście często można spotkać takie źródełka. Z tych źródełek pobierałam wodę do picia, ja ją dosłownie piłam. Tylko trzeba zawsze patrzeć, czy pisze. Aqua potable.
Stamtąd przyszłyśmy. I za nami jeszcze wyżej pod górkę. A tam w dali widzicie te drogi? Tu jest bez przerwy z górki pod górkę, z górki pod górkę.
Zobaczcie, jaką torbę mam. Bo dzisiaj też oddałam plecak. I jeszcze wyżej. Skręcamy. Zobaczcie. Jak choinka. Ale dzisiaj też jest dzień chodzenia po górach. Tak jak wspominałam, tylko troszkę inaczej, bo pod górkę, z górki, pod górkę, z górki, pod górkę. Chwilami też ostre podejścia. Dosyć nawet. I dość dużo było betonu pod górkę. Ale najwięcej to takich właśnie, jak w tej chwili. Będę trzymała równo kamerę, żeby widać było. A widzę, w lewą stronę musimy skręcać. Dzisiaj jest drugi dzień. Jestem z siebie dumna, że dałam radę tak dużo, naprawdę. Widzicie ten mureczek? To znaczy tędy. I dalsza piękna droga. Jeszcze cztery kilometry i jesteśmy na miejscu. Zubiri. Droga była bardzo ładna. Wzloty i upadki. Mnie osobiście się bardzo podobała. Chociaż też czuję zmęczenie wielkie. dwadzieścia dwa kilometry przeszłyśmy górami. dwadzieścia jeden, przepraszam, dwadzieścia jeden. I jeszcze cztery. No to, to, no to dwadzieścia pięć kilometrów. Humory dopisują, ale takie troszkę przyśpione. <laughs> Bo, bo jesteśmy naprawdę zmęczeni. Ale już niedaleko, to jest wielka frajda.
Alto de Erro to punkt widokowy i przełęcz, z której zaczyna się dłuższe, w dużej części kamienne zejście do Zubiri, siedem osiem kilometrów. Ścieżka jest stroma z luźnymi kamieniami i nierównościami. Bardzo obciąża kolana i wymaga skupienia. A za to można podziwiać piękne widoki na dolinę rzeki Arga i wzgórza Nawarry.
W tym zejściu przydałyby się solidne buty trekkingowe, ale uważam, że przede wszystkim lepiej stawiać krótkie kroki, bo to klucz do bezpieczeństwa.
Ojej, tu nie ma gdzie nogę postawić. I cały czas w dół, cały czas w dół. Nie wiem, gdzie stanę. Tutaj ktoś coś napisał. Tu jest wskaźnik. I tu coś pisze. Ale już rozsypały się literki. Dobra, z czytaniem. Taka furtka. Gdzie? Dobra. No, jak tu się stromo zrobiło. Jeszcze gorzej. No, zejdę, zejdę. Nie ma co. Tam tak. W dół. A ja to ominę. Tu koło furtki jakiejś dziwnej. I jeżeli ktoś idzie sam i tutaj dozna Verletzung, to, to co wtedy?
Pokonanie tego zejścia daje satysfakcję i buduje pewność siebie na dalsze Camino. Przyznaję, że bardzo mi się podobała ta droga. Jeszcze takiego czegoś nigdy nie widziałam. Byłam troszkę i też przerażona, ale zachwyt mój był wielki. To było niesamowite przeżycie.
Jestem za szeroka z tymi torbami na boku. Krzaki mnie dopadły.
Tak nisko to jest. Teraz jest w pionie kamera. I to muszę teraz iść w dół. Wyłączę kamerę, bo tu trzeba ostrożnie iść. O, jakie to piękne. Patrzcie na te, na te drzewko. Nie będzie chyba tego tak widać. W ogóle zobaczcie, jak tutaj jest, jak w filmach. Jesteśmy w Zubiri. Ale poczty nie widać. Jest! Correos to poczta.
Tam później wrócimy, bo tam jest Camino.
Popatrz, jak ludzie w rzece siedzą, zobacz.
Planowałam w Zubiri skorzystać z poczty, żeby nadać moją paczkę, ale była niestety nieczynna. I ten kolejny raz, jak przystało na pielgrzyma, nie zamawiałyśmy noclegów, więc od drzwi do drzwi pytając, dostałyśmy nocleg w Alberdze Segunda Etapa, osiemnaście euro. W cenie nocleg i śniadanie. Na trasie mijałyśmy małe wioski, w których zaopatrzyłyśmy się w prowiant. Jakieś jogurty, bagietki, pomidory, coś z wędlinki. I ku naszej radości przy lesie trafiłyśmy na stół kamienny z kamiennymi ławami. Cudowny posiłek, co za ambiente, pod drzewami, na świeżym powietrzu, no coś wspaniałego. Na miejscu w alberdze dostałyśmy adres do bardzo dobrej restauracji. Restaurante Gauchori Jatetxea. Polecano nam, gdzie mogłyśmy bardzo dobrze zjeść i rzeczywiście było bardzo smacznie, ale to opowiem jutro. Teraz żegnam się, mówię dobranoc, buen camino!